Hi, my name is what? My name is My name is.
Slim Shady, synu. Tak jest. No teraz to będzie, kurwa, człowieku, fajne w chuj, dzięki Duner. Dzięki za wsparcie. No, ale chciałem powiedzieć, że dzisiaj mi ten 100 Maker, shoutout dla niego, powiedział mi też, że kurwa się odmłodniłem się o jakieś 20 lat do tyłu. Nie no, 300 razy lepsze niż te czarne. Wiesz co? Też mi się podobają. Zazwyczaj jak się farbuję albo zmieniam na przykład kolor, to mam tak, że przez pierwszy tydzień mówię tak, kurwa, dziwnie. A dzisiaj mam tak, że nawet jak one są takie kurwa stojące i sterczące, to pomimo wszystko mi się podobają, więc myślę, że jak już zrobią takie, jakie mają być, to już będzie gicier, nie?
Zajebiście wyszło.
Taką mam przynajmniej nadzieję, kurwa, nie? Chudzi z ryja, no bo jest lżejszy kolor, nie? Ej, wiecie jak się czuję? Wiecie jak się czuję? Jak to się nazywa? Streamerzy, kurwa, zawsze streamerzy albo jacyś youtuberzy, jedyne jak się mają coś zafarbować, to zawsze na blond się farbują, kurwa. Robią jakiś blond albo coś, wszyscy, kurwa, streamerzy, stary. Izak też miał blond, nie? Influencer core? Ta. Slayprox też, kurwa, zrobił blond niedawno. No i tak, mówię, muszę coś w sobie zmienić. Blond. Czuks? Aha, no nieźle. Ty jestem starym dziadem, widzowie. Stary dziad, stary dziadek, kurwa. Szare, szare włosy, kurwa. Nie no, chuj, muszę się przyzwyczaić, może się odkręcą. Widzisz, bo one tak będą tak sterczą, kurwa, jebane, rozumiesz, o co chodzi? Będzie git. Ej, ale spoko wygląda overall. Dzięks. Tak cię chyba obsrał. Aha, ale śmieszne, ty kurwo. A niektóre masz całe białe? No bo tu mam, mordo, długi on jest. To jest w ogóle dread z tyłu głowy, czaisz, o co chodzi? Na początku w ogóle myślałem, że będą bardziej takie, kurwa, ciepłe, ale ostatecznie, kurwa, są skurwysyńsko zimne, ale w sumie spoko.
Nie pasuje mi to dlatego, że...
No bo się musisz przyzwyczaić.
Nie, nie przyzwyczaić. Nie pasuje mi to do twojego stylu bycia. Jakby...
Ja jestem, bo co? Bo nie jestem chłodny?
Nie, bo nie jesteś młody.
Bo nie jestem młody? Ha, ja jestem młody, zawsze jestem młody, kurwa.
Wyglądasz teraz jak taki kurwa stary dziad, co próbuje się odmłodzić, czy być.
Wyglądam jak ten, jakbym miał nagrywać z Kinim Zimmerem i kurwa Erykiem Spoczko, kurwa, z dress code'u. Blonde Boy Summer, kurwa, ja pierdolę. No, widzowie, także to jestem ja, to jest najbliższe chuj wie ile. Chociaż doszedłem do wniosku, widzowie, taki, że w sumie, kurwa, tak naprawdę mogę se zrobić inne co jakiś czas. Czy to nie jest, kurwa, nie wiadomo. Bo ja zauważyłem, że jak zrobię coś jednego, zmienię coś, to później już, kurwa, jakby trzymam się tego za długo. A to powinienem się bawić tym, kurwa. Raz se zrobić taki, raz se zrobić taki, kurwa. I wyjebane, wiesz, o co chodzi.
A tak serio to fajnie, że wróciłeś do żywych czuks.
Dzięki. <laughs> Ja jestem, widzowie, lepszą wersją, tą taką już, kurwa, wysłegowaną. Szczerze? Podobają mi się. Powiem wam tak, jak dzisiaj sobie zrobiłem je i tak spojrzałem do lustra, to mówię tak. Ja pierdolę, w końcu nie wyglądam jak jebany nudziarz. W zwykłych czarnych, kurwa, dreadach. Teraz zamiast wyglądać jak jebany nudziarz, wyglądasz jak jebany pajac z gratki. Dzięki, Krzysio, zawsze mnie wspierasz. Co się dzieje w ogóle na grupce na Twitterze? Rozpierdol tak zwany. 7000, kurwa, 7000 członków nagle z dupy, kurwa, jest. Nie wiem, o co chodzi. To jest przypadek, kurwa, widzowie, Zaakceptowałem wszystkich. 7 koła hejterów. No cóż, tak to bywa, nie? Je. Tak to jest. Ej, dobra, ale czasami śmieszne, kurwa, obrazki pokazujecie na tej grupce. Czasami się zaśmieję, na przykład oprócz tego, że wrzucacie, kurwa, jakieś gówno z TikToka, które nikogo nie obchodzi, to czasami nawet śmieszne wychodzą, na przykład o, dzień dobry, poproszę tak <laughs> na zdjęciu. A i tak lepszy to było, jak Kamilek Siora, człowieku, na tego. Jak Kamilek Siora do kurwa wersów porównali, nie? I on pisze do mnie na priwu. Ale to są kurwy. <laughs> Mama! Winda do piekieł! Kurwa z momo, <laughs> ja pierdolę. Zostawcie Kamilek Siora z kurwy. Teraz to prawdziwy Young Milky. Boże, zwierzak, ja pierdolę. Twoje żarty to są, chłopie. Nie myślałeś o tym, zwierzak, żeby sobie zafarbować, kurwa, swoją łysinę, żeby się odmłodzić, bo z tymi, kurwa, żartami, człowieku, twoimi to jest... Ja pierdolę, jakbym się cofał, stary, 20 lat do tyłu, albo do przodu w sumie. To za starzec, kurwa, mentalny. Może ja go dzisiaj nie zapraszam, kurwa, na tego brain showa pierdolonego, bo to będzie jakaś, kurwa, tragedia pierdolona.
Twicie EA7 dzisiaj pierdolić.
Skąd jest ta melodia, kurwa? Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, mam <laughs> dupy, mam alergię, na mleko mam alergię. <laughs> Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa. <laughs> Była z mlekiem, na mleko mam alergię, po twojej pysznej zupie.
Twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię.
Alergię.
Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię.
Wiecie, co mnie wkurza? Że już się nie mówi na tych kidosów na przykład TikToka, nie mówi, mówi się na nich dzieci z TikToka, a teraz nie mówi się już dzieci Neo. Kurwa, szkoda, że tego już nie ma, stary. Teraz kurwa się mówi dzieci z TikToka, chłopie, kiedyś dzieci Neo, stary. To jest, chłopie, stary przekaz. Dzieci Neo. A co jak wpiszę na przykład dzieci Neo? O jest, kurwa, dobra, to jest kurwa taki, ja pierdolę, legenda.
Take four. Crazy Frog lip sync.
Dzieci Neostrady i ja zawsze myślałem, że to są Polacy, nie? Zawsze myślałem, że to są kurwa Polacy, stary, a to kurwa okazuje się, że to nie są, że to nie byli Polacy, kurwa. Dzieci Neo. <laughs> I te opisy, jaki głupi wyraz twarzy. <laughs> Ja p***dolę, wtedy internet był popierdolony, stary, nie? Tak, ty z tyłu zaje mordą w tą ścianę. Mocne, dzieci Neo. Ale ten gość od klawiatury, co po niemiecku napierdalał w nią, to już Polak? Jak kurwa Polak? Przecież to był Niemiec, kurwa. Polak z Niemiec? A, Polak z Niemiec. Dziecko Neo, niemieckie dziecko Neo i komputer. O, to jest to. Niemieckie dziecko Neo i komputer.
Ich will spielen! Los! Ich will Unreal Tournament spielen! Los! Starte das verdammte Spiel! Starte!
Jest, kurwa! A pamiętacie, był taki filmik, kurwa, jak ziomek w pokoju był i mu ktoś usunął chyba konto w WoWie i on, kurwa, dostał szału i se wkładał pilot do dupy? Pamiętacie taki filmik? Bo mama usunęła mu konto w World of Warcraft.
Steven got a...
Czekaj. Ja wiem, jaki to jest klasyk. Czekaj.
Let's see what he does.
On kamerkę mu daje do pokoju.
Creeping up there! No! I don't care if you want them! You can't have them! No! You are not taking my car away from me! You are not taking it away! No! No!
Ale czekaj, to jest... Ale nie, to jest w ogóle... A nie, bo to jest trzecia część, kurwa, bo tam były... Ileś części było! To jest w ogóle jeszcze inna część, że on tu wybiega z domu, kurwa! Patrz! Tam było trzy części tego!
Steven, what are you doing on Mom's scooter?
O! On skuter, kurwa, zapierdolił i kurwa w samej koszulce wypierdolił z domu.
No! Steven, you can't take that! Steven! Stop! Why is your shirt off? Shut up! Why are you going so slow? What? They can't do anything about it. There goes Steven. Oh my god!
O, tu jest! Mama skasowała mu konto w WoW Mix! O! To jest ten oryginał, kurwa! Ja pierdolę!
Andrew German Kid to z pochodzenia Polak, nazywa się Norman Kochanowski i nagrał filmik, gdzie mówi po polsku.
Co to za kurwa przeróbka zjebana? Kurwa, no dajcie mi oryginał. Mama skasowała mu konto w WoW. O!
Okay, my mom.
<laughs> O, pilot! <laughs> Kurwa, ale klasyk! Ja dole. <laughs> Ja dole. 15 lat temu. No i kiedyś był taki internet, nie? Przeczytaj, co ci Kasix napisała. A co mi napisała Kasix? Gdzie? Siema multi. Sorry, ale muszę dziś odpuścić grę. Okazało się, że już wcześniej zgodziłam się na inne lobby i pomieszały mi się godziny. Mam nadzieję, że niebawem coś ogarniemy i zagramy razem. Jeszcze raz przepraszam i do usłyszenia. Aha. Czyli zostałem wystawiony przez Kasix. I przygotowałem grafikę. Przygotowaliśmy grafikę, przygotowaliśmy planszę na dzisiaj i kurwa o 20:37 jednak będzie grała z kimś innym. No spoko. Dzięki za to. Dzięki za info. No nic, co mogę powiedzieć? No smutno mi, no co mam powiedzieć, no. Nie pierwszy raz już ktoś mnie wystawia, tak? Już się przyzwyczaiłem, kurwa. To wy wysyłacie za szota. Siema multi. Aha. Czyli zostałem wystawiony przez Kasix. Czyli przygotowałem grafikę. Przygotowaliśmy grafikę, przygotowaliśmy planszę na dzisiaj i kurwa o 20:37 jednak będzie grała z kimś innym. No spoko. Dzięki za to. Dzięki za info. No co?
O nie, jest mu przykro.
No jest mi przykro, no, a co, nie ma być? No ale jakoś se poradzę, nie? Jakoś se poradzę, no Jezu, no jakoś se poradzę, nie? Jakoś se poradzę. No nic, no szkoda. Szkoda, że Kasi nie będzie. No ale cóż mogę powiedzieć, tak? No wybrała innych, no to nie jest moja wina, tak? Jakby, no rozumiem to. Nie mogę nikogo zmusić, tak, żeby mnie lubił i szanował. Co to jest?
Musimy szybko dobić milion na Power Upie.
Lewo i prawo.
<laughs>
To chyba od dzisiaj moja nowa ulubiona piosenka. Odpalcie sobie też!
O kurwa. Jest jaka szczęśliwa, jakby, Jezu, wygląda, jakby jej nikt do tego nie zmusił. Niesamowite. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Kasix do mnie dzwoni, odebrać czy nie? Odbieram. Tak, słucham.
Dołącza do Blond Boys Summer.
Halo? Cześć, bo słuchaj, bo to nie tak, że ja cię wystawiłam.
Mhm. To czemu się tak czuję?
W sensie, no trochę wystawiłam, ale to dlatego, patrz, patrz, sytuacja wyglądała tak.
To czemu się tak czuję?
Napisała do mnie Nawcia, czy gram jutro o 21 w Brain Show. Napisała do mnie i mówię, no spoko, mogę zagrać. Po czym przyszedł do mnie Remek i zapytał się, czy gram jutro o 21 w Brain Show. No ja...
Powiedz, że też nie gram.
Co?
Też nie gram.
Grasz!
Nie, ja idę biegać, umówiłem się na bieganie.
Nie!
No dobrze, rozumiem to.
Ale nie, i on po prostu zapytał, czy gram o 21 w Brain Show. Ja mu mówię, no tak, Nawcia już do mnie pisała. I on mówi, no spoko, no to spoko.
Mhm.
No i Nawcia do mnie przychodzi i mówi, ej, bo słyszałam, że grasz z Multim w Brain Show, a mówiłaś, że grasz ze mną.
Okej.
A ja myślałam, że to jest jedna i ta sama gra, po prostu, rozumiesz?
Rozumiem i nie miała, nie, aha, bo ty nie wiedziałaś, kto ogólnie będzie tam.
No nie, nie.
No tak, myślę, że jakby ktoś ci powiedział, kto będzie, to by ci wszystko rozświetliło, że to jest niemożliwe połączenie.
Czemu?
<laughs> A nic. Nie no, rozumiem, jasne. Pewnie, że tak, nie ma problemu. Jakby, no rozumiem, bo się pomieszało wszystko, rozumiem.
Po prostu myślałam, że to wiesz, że to jedno lobby, bo ta sama gra na tą samą godzinę, no uznałam, że to jest niemożliwe, żeby robić dwie gry w taką niszową grę w tym samym czasie.
No tak, tak. Nie no tak, i w sensie ja jestem, wiesz, jakby ja rozumiem, że po prostu to, że ja to ogłosiłem, to ogólnie inni streamerzy kopiują ode mnie i jakby rozumiem, że w tym samym czasie mogli ogłosić to samo i po prostu ci się pomyliło, nie?
Rozumiesz? W sensie ja nie widziałam żadnych ogłoszeń, nikogo,
A, no dobra, dobra, dobrze.
tylko jakby Nawcia do mnie napisała i mówię, no mogę zagrać, a potem Remek się pytał o tą samą godzinę, o tą samą grę, więc uznałam, że to musi chodzić o to samo lobby, więc mu powiedziałam, no przecież gram, Nawcia już do mnie pisała. No i jakby stąd wychodzi całe to nieporozumienie, że ja się zgodziłam jakby na dwa lobby w tym samym czasie, w tą samą grę, rozumiesz?
Okej. Rozumiem, rozumiem. No dobrze, jakby... O, widzisz, o, ale widzisz, są plusy tej sytuacji, bo teraz widzowie mnie pocieszają i teraz na przykład dostałem 10 gift subów. Więc bardzo dziękuję, agencik, za 10 gift subów, ale Kasiu, no dobrze, rozumiem, że jest sytuacja pokręcona. No wiadomo, jestem człowiekiem, jest mi trochę smutno, ale rozumiem, że nie chciałaś tego zrobić specjalnie.
No, przepraszam, w sensie po prostu jakby na grę z Nawcią się zgodziłam wcześniej, więc uznałam, że fair będzie, jeżeli ten...
Rozumiem.
A potem zobaczyłam, że ty grafiki przygotowałeś i było mi strasznie smutno i przepraszam cię za to bardzo, nie...
No dobrze, nic się nie stało. Nic się nie stało. Kiedyś sobie jeszcze zagramy w coś, nie?
Mieniaj się, a od ludzi takich jak Kasix trzymaj się
No, tak mam nadzieję, że jeszcze kiedyś dostanę zaproszenie, bo ten...
<laughs> No, pogramy se
z daleka, jest toksyczna
Byłoby mi przykro.
na luzie.
SRC.
No,
Alt równe,
Dobrze.
to dzięki, to miłej
slash większe
To dzięki, miłej
gry życzę, pa.
SRC.
gry. No cóż, widzowie, wyjaśnione, tak? Wyjaśnione. Kurwa! Ja pierdolę, Kasix z 10 gift subów dała. Dobra, teraz to już w ogóle nie jestem smutny. Jak to mówi pewien klasyk. Moje smutki leczy forsa, nie?